Cześć, witajcie. Krzysztof na kanale Krzynol Garage. Patrzcie, co tutaj dzisiaj mam pod kompem. Octavia 2 FLK z 2012 roku, silnik 1.6 BSE. O BSE już coś było, nie? I tutaj są jakieś przerwania na tym silniku. I tu mamy takie błędy. Zostały wymienione świece w tym silniku, ale to nic nie poprawiło. Zobaczcie, co my tu mamy. 5 błędów. Cewka zapłonowa, wyjście mocy, czyli już wyjście zapłonowe, obwód otwarty. Cylinder pierwszy, wypadanie zapłonów. Cylinder czwarty, wypadanie zapłonów. Wielokrotne wypadanie zapłonów na cylindrach i odcięcie cylindra. Co to jest? Pierwszy cylinder shut-off. Ale ewidentnie coś się dzieje z zapłonem. Sama wymiana świec tutaj nie pomogła. Ja oglądałem sobie, słuchajcie, tutaj te przewody zapłonowe i one już są też w stanie takim dziwnym. Samochód ma 150 tysięcy. No i padła decyzja, wymieniamy cewkę zapłonową, no bo to jest ewidentnie coś od cewki zapłonowej. I brak iskry lub no brak zapłonów, czy to jest brak iskry, no ale powiązując z tym, no ciekawe. Dobra, wymienimy to i zobaczymy, co się zadzieje. Te błędy sobie pozwolę teraz skasować. I idziemy do silnika. Kochani, no jeden BSE. Słuchajcie, tutaj u góry Wam daję link do filmu, który był całkiem niedawno, do wymiany świec zapłonowych i kabli zapłonowych. Tam było jak rozebrać tą pompę, tą wtórnego powietrza, jak kabelki tam przepchać. Natomiast no, nie było cewce, także jak chcecie zobaczyć, jak do tego momentu się robi, żeby dojść do cewki, obejrzyjcie ten film, który macie tutaj na karcie w linku. I zobaczymy się po prostu już przy samej cewce. Zobaczymy, co tam słychać. Może tam jakieś gniazda wypalone. Jak się ją tam wyciąga, to jeszcze nie wiem, ale zobaczymy. Tak, czyli wyciągam sobie teraz tą pompę przede wszystkim. Wyciągam kable, kable może już założę i zobaczymy się przy cewce zapłonowej. No i moi mili, jesteśmy na etapie zdjętej pompy. I patrzcie, jaki ładny dostęp się nam zrobił do ceweczki. Cewka oryginalna. Żeby do ceweczki jeszcze dojść, to tutaj taki tip. Słuchajcie, trzeba zdjąć tą ramę, ten wspornik od pompy. Tu dwie śrubeczki, tam na dole dwie śrubeczki, bo nie dojdziecie do tej śrubki. Dokładnie ten ramię wspornika zasłania tą śrubę. Dobra, teraz tak. Trzeba wyjąć kable. Kabli nie pomylicie, to Wam pokażę. Można je spokojnie sobie zdjąć. I Odkręcić cewkę. Raz, dwa, trzy. Wkręty, wtyczka i obejrzymy sobie gniazda tej cewki. No i kochani, mamy ceweczkę na wierzchu. Kurczę, spodziewałem się, jak oglądaliście ten film z linku, tam gdzie wymieniałem przewody, to jaki tam był syf, nie? Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Nic. Czemu ta cewka strajkuje? Chodźmy ją porównać do cewki tej. Co tu porównywać? Bierzemy tą i wkręcamy, nie mając no, żadnej możliwości sprawdzenia cewki. <clears throat> No dobra, wkręćmy ją i zobaczymy się przy tym, jak będziemy, wiecie co, przewody sobie wymieniać. Chociaż ja ją po prostu wkręcę. Wiecie co, wkręcę ją. Przewody wymienię, no przewody były też w tym filmie. Jak tam je powyszarpywać, tym razem świec nie będzie. I zobaczymy się chyba przy kąpie, jak to było. Zobaczymy, czy te błędy znikną z tego sterownika silnika. O. Czyli ją na swoje miejsce, wtyczuszka jest, przewody wymienię według tutaj, elegancko mając tak, to mogę sobie po kolei wymieniać te przewody. Dobra, czyli ja ją wkręcam, zakładam przewody i zobaczymy się przy kąpie, czy to wypadanie zapłonu będzie, czy nie będzie. Już. A słuchajcie, jeszcze jedna rzecz tutaj. Odpiąłem sobie te wtyczki i mówiłem, żebyście się nie martwili, w jakiej one są kolejności. Zobaczcie, nie wiem, czy to widać. Tutaj widać to? Literkę C. Widać. Tu, jakbyście spojrzeli, jest literka B. I każdy szanujący się producent oznacza cewkę zapłonową. Jak nie, no to <laughs> trzeba pamiętać, jak to było. A, B, C, D jakoś tam jest. No i to jest liczone jako A, B, C, D tam jest liczone jako A, A, B, C, D, tak? Czyli od rządu 1, 2, 3, 4 cylinder. I A, B, C, D. No i wymieńmy ten 1A na przykład. Gdzie jest ten A? Świeć tu. Tu jest A. Czyli to jest ten króciutki. Tak? Od razu go możemy sobie spokojnie wyjąć. Wiemy, że jest tu. Ceweczka. Tutaj jest wszystko porozpadane, tutaj w tych miejscach. Klik. Czy to są oryginały? No 150 tysięcy przyjechały sztywne. Ło, sztywne. Tu są czyste. Ale tu takie jakieś porozrywane, aczkolwiek słuchajcie, tam w środku no jest leciutka zielenina, ale to... Dobra, wsadźmy tutaj normalny. Nawet dłuższy jest, bo one są dłuższe. To co, fajeczkę. Lepiej cążkami naprawdę się manewruje. Klik. No i ten idzie tutaj w tym kwadraciku. Cyk. Na A. Dłuższe są, więc będzie tu trochę inaczej ułożone, no ale to nic. O. Weszło. No i tak pozostałe trzy. Ok? Dobra, wymieniamy i składam ten cały tutaj biznes. Pompę to wszystko trzeba wrócić i zobaczymy, co tam komp będzie pokazywał. Dobra, kochani, jesteśmy przy kompie. Zapalmy ten samochód w ogóle. O. No zapalił elegancko. Wejdźmy sobie w ten silnik. No nic nie ma. Słuchajcie, ale powiem wam tak, gdzieś tu poczytałem, nawet to na naszym forum oktawiowym, że są te takie błędy bardzo podobne z tym wypadaniem cylindrów, są spowodowane na przykład błędnymi wtryskiwaczami gazowymi. Tam gdzieś któryś X-Site kolega gdzieś tam opisywał, czytałem, że właśnie wymienił wtrysk gazowy gdzieś tam i się to też naprawiło. No podobne błędy, no ale wypadanie cewki, no jak to się nazywa, wyjście mocy, czyli iskry, że było błędne, no nie wiem, no dla mnie to był błąd elektryczny. No zobaczcie, no nic się nie dzieje.
Tu gdzieś jest taka komórka pomiarowa, się nazywa Misfire. Miss. O, liczniki wypadania zapłonów. Pierwszy, drugi, trzeci i czwarty. I rozpoznanie wypadania zapłonów. I teraz się schowaj. Zawsze mi się wydawało, wiecie co, że rozpoznanie wypadania zapłonów to jak one są. Enabled znaczy, że o, rozpoznałem wypadanie zapłonów, a nie ma wypadania zapłonów. Natomiast to jest chyba, że widzicie, jak teraz, jak obroty spadają, idzie na wolnym biegu, to się to wyłącza, czyli to jest prawdopodobnie, że w tej chwili trwa rozpoznawanie wypadania zapłonów na przykład. No jakoś to sobie trzeba interpretować. No dobra, cacy chodzi, nic się nie dzieje. No to tyle, moi mili. Wymiana ceweczki i kabelków BSE. To inne BSE niż było wtedy, także nie ten. Wszystkiego dobrego, zdrowia Wam życzę. Cześć.